Przegląd tygodnia numer osiemnaście. Zaczynamy. Motto na dziś. Musimy postawić pomnik poległym na naszych drogach, aby nie zapomnieć o tych bezsensownych ofiarach oraz o naszych drogowych wrogach. W dwa tysiące osiemnastym roku poległo na naszych drogach dwa tysiące osiemset sześćdziesiąt dwie osoby. To jest o trzydzieści jeden osób więcej niż w roku dwa tysiące siedemnastym. Zaś w dwa tysiące dziewiętnastym roku poległy kolejne dwa tysiące dziewięćset dziewięć osoby. To jest o czterdzieści siedem osób więcej niż w roku dwa tysiące osiemnastym. Tak więc po ostatnich dwóch latach rządów ministra Adamczyka na naszych drogach poległo łącznie pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt jeden osób. Bo jest prawdą, że na naszych drogach trwa niewypowiedziana wojna. Władza udaje, że jej nie widzi, a polegli traktowani są przez nasze władze niczym Kurdowie przez społeczność międzynarodową. Jest to wojna o wszystko, czyli także wojna o życie i zdrowie. W tej wojnie też, jak w każdej innej, liczy się wszystko i wszystko ma znaczenie. Zastanówmy się więc może, jakie znaczenie dla poległych na naszych drogach lub dla ich rodzin ma na przykład wiek uczestników naszej wojny, kto może mieć pierwszeństwo, a komu ono nie przysługuje, jaki jest stan infrastruktury drogowej, aktywność policji drogowej i innych służb odpowiedzialnych za bezpieczeństwo ruchu drogowego, kto jeździ szybciej, a komu nie wolno, jakie obowiązuje prawo i dlaczego nie nastąpiły jeszcze zmiany, czy ilość pojazdów w swej liczbie mieści się na niektórych odcinkach dróg, i t p, i t d, et cetera. Więc jeszcze raz, czy to ma jakieś znaczenie dla tych, którzy w ostatnich dwóch latach polegli na naszych drogach? No chyba nie, prawda? A dla ich rodzin ma znaczenie? No jak myślicie? A dla tych, którzy w najbliższym czasie, w najbliższych miesiącach zginą na naszych drogach i dla ich rodzin, będzie miało znaczenie, kto odpowiada za ten stan? No jak myślicie?
Bo z jednej strony mamy pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt jeden zapomnianych poległych, a z drugiej strony mamy niepohamowanych agresorów, dla których jest jednak to nasze przyzwolenie. Bo niemymi i milczącymi świadkami tej wojny jesteśmy my wszyscy. Polacy i katolicy, którzy rzekomo życie podnoszą do największej wartości. Oczywiście z wyłączeniem tych pięciu tysięcy siedmiuset siedemdziesiąt jeden poległych na naszych drogach, bo im życie podobno nie przysługiwało. Ja nie rozumiem tych, którzy akceptują to bezsensowne mordowanie naszych rodaków na drogach. Często w świetle kamer, jak na filmie. Podobno oglądamy te akty barbarzyństwa z lubością, czyli z przyjemnością. Dlatego postuluję i proszę, zbudujmy pomnik poległym na naszych drogach, aby nie zapomnieć, po pierwsze, o tych niezasłużonych ofiarach ludzkich. Po drugie, nie zapomnieć o agresywnych drogowych wrogach, którzy chcą nas pozbawić życia lub zdrowia. I najlepiej, żeby to się jeszcze nagrało na ich kamerce, żeby mogli to umieścić w internecie i tym się chwalić. I po trzecie, nie zapomnieć o tych urzędnikach, którzy tolerują ten stan systematycznego uszczuplania naszej narodowej substancji ludzkiej. Ten pomnik poległym na naszych drogach powinien stanąć przy jednej z naszych autostrad lub przy jednym z najczarniejszych z tak zwanych czarnych punktów. Sam nie wiem, czy pomnik poległym na naszych drogach powinien mieć wielkość figury Jezusa w Świebodzinie. To wszystko zależy od tego, czy ten pomysł zaakceptujecie i czy znajdą się środki na jego realizację. A mówię o tym, bo politycznie odpowiedzialny za ten stan minister Andrzej Adamczyk jednak pozostaje na swoim dotychczasowym stanowisku ministra infrastruktury, o czym donoszą internetowe media. W ten sposób nie zmaleje drastycznie liczba rannych i zabitych na naszych drogach z tytułu niedostosowania infrastruktury drogowej do rosnącej liczby pojazdów.
Wzrost liczby zabitych, począwszy od dwa tysiące osiemnastego roku i poprzez dwa tysiące dziewiętnasty rok, utrzyma się najprawdopodobniej na dotychczasowym wysokim poziomie. I obym tym razem był złym prorokiem, bo ostatnie dwa lata trafnie przewidziałem. Aby upamiętnić ofiary tej bezsensownej wojny, a także te, które zostaną zamordowane na naszych drogach w najbliższych miesiącach, proszę i postuluję, posta- musimy postawić pomnik poległym w tej wojnie dzieciom, kobietom i starcom. Bo przypomnę, jeż-, przypomnę jeszcze raz, że po ostatnich dwóch latach rządów ministra Adamczyka na naszych drogach poległo łącznie pięć tysięcy siedemset siedemdziesiąt jeden ofiar drogowej wojny. Czy ta ilość poległych nie wymaga pamięci w postaci pomnika? A jeśli nie, to ilu musi jeszcze zostać zamordowanych, aby można było im ten pomnik postawić? Dziękuję.